Cześć, cześć, zgadnijcie, co to jest za autko. To jest BMW 5 F10 w sedanie. Mamy założony tutaj komplet dywaników 3D, czarne romby z jasno-szarym obszyciem, podstawnica metalowa, która służy jako dodatkowa ochrona. I teraz zobaczcie, jak to wszystko fajnie dolega, wycięcie pod pedał gazu, ponieważ jest montowany w podłogę. Tutaj mamy ranty na każdym rogu, które w żaden sposób nam nie przeszkadzają, które zakrywają nam też te boki. I oczywiście zamontowane są oryginalne mocowania. To jest strona kierowcy. Jeśli chodzi o tył, to tutaj mamy trzy dywaniki łącznie. Mamy też zamontowane rzepy BMW. Te oryginalne mocowania z tyłu, bo też były. W niektórych modelach się spotykają. Tak to wygląda z jednej i z drugiej strony. Tutaj ten tunel nam służy też jako dodatkowa ochrona, jakby jakieś dzieciaki siedziały, czy może ktoś na środku, no to wtedy to wszystko mamy zakryte maksymalnie. I też nie będzie takiej potrzeby, żeby to odkurzać, czy może w jakiś sposób czyścić. Zobaczcie. I też pozostała nam tylko strona pasażera. Zobaczcie, jakie tutaj jest fajnie wycięcie pod tą siatkę, pod tą kieszeń. Jak to wygląda wszystko. Tutaj mamy zakryte te boki, tam tak samo mamy idealnie wszystko wyprofilowane pod tą siateczkę. Bardzo fajnie wyszedł ten komplet. Bardzo mi się podoba. Właściciele BMW F10, a ich jest dużo, ja wiem o tym, <laughs> bo dużo mamy zamówień do takich autek BMW. Zapraszamy do nas. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda z dopasowaniem. Czekamy na wasze zamówienie. Możecie dobrać różne kolory tych dywaników, różne kolory obszycia. Tutaj jednak były dobrane te jasno-szare, ponieważ no, naprawdę to pasuje. Pasuje, tutaj mamy też te szare wstawki, więc czemu nie, takie srebrne. Natomiast możecie dobrać jakieś inne kolory. Także piszcie do nas, zapraszamy. Piszcie do nas, zapraszamy.